Dzisiaj w liturgii dostajemy fragment księgi Rut, początek tej księgi, przedstawiający nam w ogóle bohaterów, którzy będą się przewijali przez następne karty tej opowieści ze Starego Testamentu. I chciałbym zwrócić na jedną uwagę rzecz. Rut jest tą, która decyduje się zostać przy Noemi, ale kiedy podejmuje tą decyzję, wcale jeszcze nie jest przekonana do wiary w jednego Boga, do wiary w Jahwe. Dopiero jako konsekwencja tej decyzji, tej bliskości z Noemi, skutkuje w dalszym ciągu tej historii, że Rut poznaje jedynego Boga, ma do Niego dostęp, w końcu zaczyna w Niego wierzyć. Myślę, że to jest bardzo ważne dla nas, kiedy myślimy o szerzeniu wiary, kiedy myślimy o głoszeniu. Żeby zaczynać właśnie od takich momentów bliskości, niekoniecznie jeszcze może zdeklarowanej wiary kogoś, kto poszukuje, ale to właśnie ta bliskość, serdeczność, zażyłość z Noemi pozwoliła Rut Moabitce dojść do wiary. Niech ta historia też będzie naszą historią, historią naszego głoszenia bliskości Pana Boga.
Które przykazanie jest największe? Pewnie nieraz sobie to pytanie zadawaliśmy. W końcu nie sposób, patrząc na dekalog, zastanawiać się, które jest tym, którego powinniśmy najbardziej pilnować, o które powinniśmy się najbardziej troszczyć. Czasem wielu z nas popada w taką pułapkę, że to szóste to jest takie absolutnie być albo nie być. Tymczasem, jak to niektórzy mądrzy mawiają, Pan Bóg poukładał wszystko w odpowiedniej kolejności. Ale wszystkie te przykazania streszczają się w jednym. Tym jednym przykazaniem jest przykazanie miłości. Dlatego, że jeśli w prawie, o którym mówią faryzeusze i saduceusze z dzisiejszej Ewangelii, na którym tak dobrze się znali, nie ma miejsca na miłość, to to prawo nie jest prawem. I Pan Jezus całym swoim życiem, całym swoim głoszeniem, całą Ewangelią, którą przepowiadał, starał się tę miłość pokazać. I równie dobrze moglibyśmy stawić sobie przed oczami, przed sobą to jedno przykazanie jako to, co jest najważniejszym życiowym zadaniem do wykonania przez każdego chrześcijanina. Dlatego, że jeśli będziemy kochać Boga, bliźniego i samego siebie, to nie będziemy się musieli obawiać o to, że złamiemy którekolwiek z 10 przykazań. Dlatego, że, tak jak powiedziałem na początku, bez względu na to, ile ich było, czy byłoby ich 10, czy byłoby ich ponad 300, czy ponad 600, to jeśli będzie w nich miłość, to wszystkie będą spełnione. Dlatego, że o tej miłości pouczył nas Pan Jezus, do tej miłości nas zaprosił, tą miłością nas obdarował i tą miłością wypełnił całe prawo. Więc jeśli tylko będziemy się starać kochać, jeśli będziemy wciąż zadawać sobie pytanie o to, gdzie w moim życiu na tę miłość jest miejsce, to całe prawo, wszystkie przykazania będą w nas wypełnione. I oby tak się stało.